Panzer Grenadier. O, rzut granatem, rzut wiązka. O, jakie to było przewidziane. O, ja pierdzielę, cały oddział. Miotacz ognia, Thompsonki, L K M-y, ta widzicie? Widzimy teraz właśnie, jak to wygląda, kiedy się wyspecjalizuje Rangers. O, jeszcze granat rzucony, o, pięknie wyłapany. Czyli na środku w sumie dwa niszczyciele czołgów dopadli tutaj Tygrysa. O, bo właśnie oddział. Jo, tygrys zniszczony. Wow, to co to jest? Powiedzcie, co to jest? Ile tego? Kolejna pantera. Jak to wygląda? Gość jest w szoku. Oj, zaś gra, gra zaczyna logować, co jest? Patrzcie, co się dzieje. Koch nie był przewidziany na taką ilość tutaj, o, jednostek pancernych Stuartów. A więc witajcie w kolejnych przygodach z Company of Heroes trzy. A dzisiaj mamy giereczkę How to Base Rush. Pierwsza jest to powtórka od kapitana S. Price'a, którego bardzo serdecznie pozdrawiamy. Jest to też bardzo dobry gracz Kocha, więc można się tutaj spodziewać mm, bardzo wysokiego poziomu gry i również takich niecodziennych taktyk bym to nazwał, nie? Że to nie będzie jakieś tam walenie młotkiem w ścianę, a jednak no, można tutaj zobaczyć też pewne cheesy, bo jest to naprawdę doświadczony gościu. cztery na cztery. Mm, spodziewamy się, że będzie faktycznie wjazd do bazy, przełęcz Mignano, Migano czy coś takiego. Zobaczmy, zobaczmy, zobaczmy. No i zaczyna nam się bitwa, a wy widzowie nie zapomnijcie o jakiejś łapce w górę. Kto tu dla nas gra? Właśnie z tego też jeszcze coś się tutaj dowiedziałem, to jest tutaj cała drużyna weteranów z Kocha Jedynki, więc zobaczymy jakby czy starego psa da się nauczyć nowych sztuczek. <laughs> Można tak tutaj e, rzucić takim cytatem. Więc tak, kapitan jako wojska brytyjskie ma najnowszą australijską obronę, ciężką pancerną i grupę bojową artylerii indyjskiej. Amerykanie jako Khelben, wysunięta grupa bojowa piechoty z Rangersami. Lu Ugur jako Brytyjczycy i ciężka pancerna. O, i jeszcze Myzel jako Brytyjczycy, powietrzno-morska, ciężka pancerna i grupa bojowa artylerii indyjskiej. O, Szymon, dobry wieczór. Tymczasem po drugiej stronie Lieutenant... Lieutenant Lotus. A, Lotus, dobra, Lieutenant, musiałem zrozumieć, o co chodzi. Lieutenant Lotus jako Wehrmacht z grupą bojową Luftwaffe, oddział Fallschirmpionierów już gdzieś tam zlatuje. P A T dwa jeden sześć jako włoska tutaj kombinowana grupa bojowa. I oczywiście Afrika Korps. Wehrmacht R... Radon, Ra, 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 Rordon, Don, może tak będzie prościej. Grupa Luftwaffe, szturmowa i zmechanizowana. I ostatnia, Lotus to już był, czyli kogo nie mieliśmy tutaj? General Custard Cream, ok. <laughs> Jako Afrika Korps i najnowsza polowa wywiadowcza grupa bojowa. Na dużej mapie cztery na cztery, bardzo dobrze nam w sumie znanej. O, pierwsze oddziały Bersaglieri i kapitan.
Chowają się bardzo tutaj mądrze do budynku. Ciężko będzie ich oflankować. Albo coś, cokolwiek im tutaj zrobić, chociaż no jednak Bersaglieri też są za bardzo dobrą osłoną. Zwiadowcy. No, strzelają do tych Panzergrenadier. Na dole, o, co my tu mamy? Bardzo ciekawe <laughs> używanie zasieków, żeby tylko Niemcy nie mogli tutaj wejść. To w sumie niezłe, wtedy zawsze musieliby przechodzić tędy. Przynajmniej przez jakiś czas, dopóki by tego nie zniszczyli. Weźmy sobie kapitana. O, <laughs> właśnie zaczyna się. Więc tutaj spodziewajcie się, że to nie będzie właśnie taka zwyczajna gra, tylko powiedzmy nadzwyczajna, nie? Czyli cheezo taktyki, wszystko co tutaj jakby się sprawdza, o, ale nie jest normalne. Jezu, wszyscy tutaj wyposażeni w steny. Zadają oczywiście z tych właśnie, z takiej odległości bardzo dużo obrażeń. I Bersaglieri nie spodziewali się czegoś takiego. Jezu święty. <laughs> Jak to wygląda? O, Koka, dobry wieczór. Uśmiechnięta Warszawa, tak. O, pierwszy Clown Car, czyli transporter od Afryki Korps z panzerpionierami z miotaczem ognia na pokładzie. A i to może być naprawdę ciężki odwrót. Ła, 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 jeszcze o. Tutaj Rangersi już te, też bardzo szybko ze swoimi Thompsonami uratowali cały ten skład. Nie mają oczywiście oni żadnego jeszcze tutaj oj, wyposażenia, ponieważ nie ma na to amunicji. Zrzut kosztuje dziewięćdziesiąt zasobów. O, co? Grenadierzy tak właśnie zobaczyli, <laughs> oberwali z moździerza. I mają rozkminy, jak dalej żyć. Na górze moździerz z Vickersem. Tu jakaś neutralizacja. Kolejny oddział Bersaglieri. <laughs> Bersaglieri oczywiście chcą zawsze, ale to zawsze walczyć na daleki dystans, no chyba że da się im te L K M-y Breda. A tymczasem oni po prostu biegną właśnie how many sappers, ile tutaj może być tych saperów. Zobaczmy, sześć oddziałów saperów królewskich. To jest no, niecodzienne widoki. Rangersi z Thompsonkami zajmują punkt amunicyjny. No i na dole faktycznie Niemcom nie udało się zdobyć tego punktu paliwowego, ale zabezpieczyli teren M G czterdzieści dwa. Saperzy są gotowi. Dziwne też, że w sumie ten gościu tutaj padł. Yy, trzeci oddział Bersaglieri, to jest mniej więcej taka właśnie standard, to jest taka, że tak powiem, może na meta build, żeby budować po tyle. O właśnie, już mamy też zwiększenie liczebności oddziału Bersaglieri do, do sześciu, znaczy pięciu. No nie wiem, są jakieś bomby ze Sztukasa? Mm. Nie, to był przelot szturmowy, dobra, bomby za wcześnie jeszcze. Zadał całkiem sporo obrażeń, zwłaszcza temu moździerzowi. No i Vickers teraz muszą się wycofać, a to może być ciężko, on jest jeszcze wyszedł, musi się złożyć. Biegnij, stary, biegnij. Dawaj, dawaj, wszyscy całe życie na to czekałeś, żeby się wycofać. Dobra, udało się.
Saperzy idą na północ, tutaj ciągle biegają tylko w tej i we w tym. Clown Car wciąż, ciągle wśród żywych. I Rangerzy kontra właśnie Bersalieri. Zaraz pewnie też tutaj na kolejne ulepszeniu dostaną mm, tutaj te właśnie L K M-y Breda.
We're losing a munitions point.
I to już faktycznie będzie siła, z którą będą musieli się liczyć. Zwyczajni saperzy królewscy raczej tego nie ogarną już. No strzały, strzały lecą. <laughs> Ten rewolwer zawsze mu podskakuje.
Our finest vehicle crewmen have been allocated. Vehicles shall arrive on the field veteran.
I o, kapitan S. Price wybrał sobie ciężką pancerną grupę bojową z wymagające szkolenie pojazdu. Czyli wszystkie pojazdy będą szybciej ekspić o dwadzieścia pięć procent. Można się już powoli domyśleć, do czego to zmierza, ale na razie jeszcze pozostawię właśnie tutaj cicho.
The enemy holds all victory points.
Dwa oddziały strzelców, zobaczmy, jak to właśnie tutaj wygląda. Jeden oddział ciągle tego i mamy, o, wyznacz pozycję do szturmu. Bardzo rzadko wybierana umiejętność. Na górze znowu saperzy królewscy wchodzą. Ten transporter udało się rozwalić. Właśnie lekki pancerz tego transporterka nie jest w stanie wytrzymać takiego strzału. Obrywał jeden za mocno.
The enemy has pushed us back from our sector.
Odbił się, jeszcze wykręcił, prawda? I panzer pionierzy nie mają tutaj najmniejszych szans na taką broń szturmową. Mamy moździerze. O, granacik poleciał. To nie będzie miłe w tego Vickersa. Wow, wszystkich, bo to była wiązka od panzer e, grenadierów. Tak chyba kolejny e, zrzut.
We're losing a victory point.
Oddział Fallschirmjäger, czyli elitarne właśnie tutaj powietrzno-desantowe oddziały niemieckie z F G czterdzieści dwa skutecznym na każdym dystansie. Najlepsza broń w grze prawdopodobnie. <laughs> To ci smutni, biedni Bersalieri, Bersalierzy w sumie.
The enemy has our victory point now.
I kolejny oddział Rangersów przekształcony w bazie.
We're losing a fuel point.
Pancerzownica tutaj została opuszczona i kolejny zrzut zaopatrzenia, żeby jeszcze więcej sprzętu zebrać. Zobaczmy jeszcze na szybkości, kto tam coś ma. Tutaj ciągle ci saperzy królewscy, tutaj w miarę normalnie i Myzol.
We've lost a sector.
O, wóz pancerny. Humber. Kontra o, oddziały Fallschirmjäger, które właśnie mają pancer yy, Fausta w odróżnieniu do Kocha dwa. I ich te karabinki F G czterdzieści dwa
The enemy have taken our territory.
są w stanie nawet przebić jego nie największy pancerz. O, jeszcze przelot szturmowy ze Sztukasa. Ale są szanse, że się wycofa właśnie. Sami Fallschirmjägerzy musieli uciekać. O, ktoś tutaj wpadł na minkę. A, oddziały Bersalieri. I o, cała armia niemiecka znaleziona przez te trzy oddziały królewskich saperów.
Unlocking production of Stuart light tanks.
Tutaj też dwa. Oho. Stuart Light Tanks. No właśnie, to już może być spoiler, do czego tutaj zaraz <laughs> pewnie tu dojdzie. Czołgi lekkie Stuart zostały odblokowane właśnie. Pierwszy już się zjeżdża.
O, dobry wieczór, Grzenio. Jak wysłać powtórkę do ciebie? Na maila. Na maila najlepiej to zrobić. Zaraz tutaj po powtórce może nawet ten, ten podam na czat, albo ktoś może miły wlepi. A jeśli nie, to ja podam na spokojnie i można wysyłać bez problemu.
Light vehicle crew. A victory point is being overrun.
O, cały oddział. Transporter z flag. Obrywa przedni pancerz. Trzeba uważać na granaty przeciwpancerne, bo tu każdy pewnie nimi rzuci. Raz, dwa, trzy. Silnik uszkodzony. Transporter zniszczony.
Victory point lost.
O, i panzerjägerzy dobijają go.
The enemy has control. Sector lost. Repeat, sector lost.
Sektor stracony. Powtarzam, sektor stracony. I nadjeżdża pierwszy czołg Stuart dla kapitana S. Price'a. I patrzcie, pomimo właśnie takich, że tak powiem, śmiesznych taktyk, nie? Dziwnych, które wydawałoby się, że nie mają sensu, tak jak te oddziały z królewskich saperów, to naprawdę działa.
A munitions point is being overrun.
Ło. I pięknie wypalony oddział. Mamy miotacz ognia. Widać też, że mm, tutaj ten żółty yy, Helben, mm, że tak powiem, bardzo trzeźwo to robi, nie? Czyli on nie, nie bierze od razu tej broni, która po prostu spadnie dla Rangersów, tylko mm, faktycznie myśli bardziej nad tymi buildami. Czyli tutaj na przykład właśnie dał tylko miotacz ognia. Nie chce ich chyba zbytnio mieszać, że nie będą mieli bazuki, wszystko i naraz, nie?
Stuart's light tank tracked and ready.
Sektor stracony, powtarzam, sektor stracony, tak jest. O właśnie, tutaj mamy na przykład L K M A jednego, tak, tylko L K M A. Więc widzicie, to jest właśnie bardziej jakieś takie przemyślane, co on daje tym Rangersom. <clears throat> Hmm, bardzo rzadko też widywany L K M dla tych właśnie Fallschirmpionierów. Bardzo dużo jednostek właśnie tutaj widzimy żółtych alianckich. O! Mamy Blob Belsarieri. Belsarieri. To jest śmieszne włoskie makaroni, tam inne pasta frutti di mare. O! Mamy podsprintowanie tutaj, bo są poza walką.
A fuel point is being overrun.
O, mamy przyzwanie umiejętności. Ostrzał szturmowy ze Sztukasa. I jednak wszyscy żółci muszą się wycofać, nawet Rangersi właśnie takiego bluba nie zatrzymają.
A sector is in enemy control.
Pierwszy czołg lekki Stuart. Pojawia się tymczasem na polu bitwy. Na dole kolejny Stuarcik. Panzer Grenadier.
Stuart tank available on Lend-Lease.
O, rzut granatem, rzut wiązka. O, ho, ho, jakie to było przewidziane. Strasznie mocny ten Radon, Radeon, czy jak mu tam.
The beggars are threatening a munitions point.
Nie można lekceważyć czerwonych, prawda? Radeony, uwaga. Jezu, ile tutaj tych oddziałów. Wszyscy <laughs> mają miotacze ognia. Uwaga na prawo. Drr, drr. Ostrzał z karabinu maszynowego. No i właśnie tutaj raczej ten blob zostanie już zatrzymany. Patrzcie, jeszcze nikt nie zginął z nich. To też jest bardzo ładny pokaz kontroli tutaj od kapitana. Jak on daje radę. U, mamy radiolatarnię. Zobaczmy sobie, jaka to jest. Ra- radiolatarnia wywiadowcza.
Enemy. The beggars are threatening a victory point.
Czyli ona kamufluje sojusznicze odjedzie, tego, oddziały piechoty wokół i jeszcze właśnie wykrywa wroga w mgle wojny. No i tutaj jednostki zostały wszystkie przypilone, przygwożdżone, ale to nie zmienia faktu, że miotacz ognia dalej wszystko niszczy. O, granat przeciwpancerny! Stuart zdążył tylko piernąć ogniem, ale nie zdążył przeżyć. Rzut granatem.
Stuart's tank has been lost to enemy action.
O, wycofywać się.
Wszyscy saperzy. Wszystkie oddziały inżynieryjne, cała tutaj tego po studiach wszyscy, prawda? Z Wielkiej Brytanii wracają na zmywak jednak.
Royal Engineers out of contact.
Aj, niestety.
Presumed dead.
Pierwszy oddział. O, drugi też został zabity, upuścili miotacz ognia.
We're losing a victory point to enemy action.
Kolejny czołg Stuart jest w drodze i jest już też jeden na polu bitwy. Mamy ulepszonkę zestawów naprawczych, czyli jeśli nie bierze udziału w walce, to rozpoczyna się automatyczna regeneracja zdrowia jego, albo wytrzymałości, no bo to pancerz bardziej, czy tam pojazd.
A victory point is being overrun.
Kolejna radiolatarnia w tym miejscu rozłożona. O, uwaga na Panzerjäger! Ich tutaj Panzerbusze. Może nie są tak skuteczne jak Panzerschrecki, ale zdecydowanie potrafią przywalić.
Victory point is in enemy hands.
<laughs> Kolejny Stuart jest już tutaj zakolejkowany. O, granacik znowu. Wiązki te granatów strasznie mocno niszczą te oddziały brytyjskie na dole.
Stuart tank available on Len. Victory point under enemy control.
Len? Chyba Lend-Lease, chyba że taki skrót, nie? Len.
Jerry's not giving up without a fight. We're down to three hundred points.
Głosem Seana Connery'ego, tak. <laughs> Nvidia. O, masakra. I wchodzą, o widzicie, takie coś oznacza to, że jakby są wykryci, więc przynajmniej wiemy, że jakby wróg ma gdzieś tutaj właśnie radiolatarnię, która nas wykrywa przez mgłę wojny.
The Boche hold all victory points. And now!
Pytanie brzmi tylko gdzie. Oczywiście oddziały właśnie takie zwiadowcze mogą wykryć ją o, o wiele właśnie większej odległości, tak jak tutaj jedna złapana, druga jeszcze została na dole. O, ja pierdzielę, cały oddział, Trrr, miotacz ognia, Thompsonki, L K M-y, ta widzicie, on nie daje im tego.
A strategic point is being overrun.
Pięknie wyrżnięty ten cały skład, chociaż gdzieś tam jeszcze bazuki zostały.
Stuart's light tank, tracked and ready.
Zobaczmy sobie, kto ma. A, widzicie, na przykład ten oddział pewnie jest bardziej z bazukami. Tylko i wyłącznie bazukami. Ta trzy, trzy bazuki ma przy sobie. Czyli wygląda to, że Helben właśnie jakby o wiele bardziej mm, woli specjalizować swoich rangersów niż robić ich takich uniwersalnych.
We're losing a fuel point to enemy action. The enemy is pushing hard.
Ujo.
We're down to two hundred fifty points.
Znowu wszyscy w odwrocie, bo na rangersi na plecach są.
Territory sector lost, Commander.
O, jeszcze rzut granacikiem. O, poleciał. A, myślę, że tędy się wycofają, a wszyscy dołem polecieli. I Afrika Korps próbuje utrzymać ten teren. Dwa Stuarty plują tutaj z daleka.
We've lost a sector to the enemy.
Ale tylko jeden oddział Panzerjäger to trochę niewiele, żeby powstrzymać właśnie coraz bardziej rosnące siły pancerne aliantów. No właśnie, widzicie, przedni pancerz, uwaga, połowa zdrowia mu została. A Rangersi dalej cisną, oni dalej cisną. No, widzimy teraz właśnie, jak to wygląda, kiedy się wyspecjalizuje Rangers. O, jeszcze granat rzucony, o, pięknie wyłapany. I jeszcze w odwrocie znowu miotacze L K M, ten transporter z flaki tutaj trochę ostudzi, ale dalej ciśnie S-Price, właśnie na pewno się dogadują, nie? To nie jest przypadek. Są w kontakcie, są, uuu, na dole w ogóle czołg ciężki Pantera, przynajmniej czołg ciężki uznawany w CoH trzy. Ciągle lat-, radiolatarnia tutaj jest aktywna.
On Lend-Lease.
No i już dalej właśnie. O, chociaż w sumie, patrzcie, oddział Fallschirmjäger.
Command points need to be assigned.
<laughs> Pięknie złapany, o. Nie przeżyli tego chłopaki. Wszędzie radiolatarnie rozłożone na środku. No a na górze Niemcy tutaj od pana lieutenanta Lotosa coraz bardziej odcinani. Pak już musi zmieniać tutaj rozstawienie. Mamy Centaura. Boże, Centaura, no, no Cromwell, Cromwell szturmowy, nie Centaur. To Cromwell szturmowy. I jeszcze ta, to się nie zbuduje działko z flakiem. I Stuarty wchodzą. O, został rozwalony tutaj pewnie przez tego Panzerfausta. Ale trzy właśnie już widzimy, zobaczmy ile ich jest. Kapitan cztery ma Stuarty, nie? Które każdy z nich ma oczywiście tą pewnie tutaj pasywkę jeszcze. Uuu!
Radio's dead. Stuart crew killed.
Radio's dead, niestety, radio ucichło. Załoga Stuarta zabita. Ale gwardia z bazukami. Dlatego Pancera trzy powinna sobie tutaj poradzić jeszcze ze wsparciem Stuarcików. Na dole ta panterka, Panzer Grenadierzy. Zobaczcie tutaj tego Radeona. No ładna, ładna armia. O! Ale trzy Stuarty, czy to nie jest trochę za dużo?
The beggars are threatening a victory point.
Przelot szturmowy, przygwoździł tutaj wszystkie jednostki na górze i... No nie ma jak go rozwalić tego Pancera trzy. Jeszcze kolejny zrzut pa, pewnie tych Fallschirmjäger. Mhm.
Victory point belongs to the enemy.
<laughs> Skradli to działo przeciwpancerne, ale to raczej nie miało większego sensu. Chociaż teraz Stuarty przyjeżdżają, rozłożone w dobrą stronę, unieszkodliwione i działo. I Panzer trzy. Z dołu wjeżdżają trzy Stuarty. Pantera właśnie niby ma największy pancerz przedni w grze, ale tak musi bardzo uważać.
The enemy has claimed a sector.
Tylny pancerz oberwali.
Stuart's light tank. Tra- We're losing a victory point to enemy action.
Kolejny Stuart, czołg lekki. No, patrzcie co tu się dzieje, zaczyna być masa krytyczna Stuartów, Panzer cztery nawet. Na nowo tutaj Fallschirmjäger zajęli działo przeciwpancerne, kolejny Stuart w produkcji.
Victory point under enemy control.
I Pantera też jak oberwała. Trzeba ją naprawić. Wszystkich trzeba naprawić. No właśnie, o, widzicie znowu pasywne umiejki, że pasywne, pasywne naprawy za czterdzieści amunicji, takie coś kupujemy. I wycofujemy tylko je za linię frontu, stawiamy w bezruchu i automatyczna regeneracja leci. O, widzicie? <laughs> I powiedzcie, powiedzcie mi, czy to nie jest zbyt mocne. Może nie jest to najszybsza taka regeneracja, ale no kurde. Strasznie mocne, zwłaszcza jeszcze z tą właśnie doktryną tutaj. osiem punktów ma niewydanych dowodzenia na razie.
A capture point is being overrun.
Kapitan Price, bo nie musi, bo nie musi, to jest jedyne czego potrzebował. Szkolenie pojazdów, szybciej, szybciej ekspiące Stuarty, to jest wszystko czego chciał.
Stuart's light tank, tracked and ready.
<clears throat> Naprawy tej panterki. Jezu, ile tutaj tych wraków.
Damnation! The sector's in enemy hands.
Rangerzy mają L K M-a. Kolejny L K M-ik. Thompsonki. Ciekawi mnie właśnie, czy dosłownie wszystkie, całe zaopatrzenie z tych zrzutów Rangersów zostało zabrane.
We're losing a victory point.
O, tutaj z bazukami zostali złapani. Znaczy złapani to oni w sumie złapani z przeciwnika. Mamy jeszcze trzy. Trzy wyrzutnie rakiet. Czy cztery nawet. Oj, no widzicie, on wyspecjalizowany jest totalnie oddział. Cztery bazuki.
Victory point lost.
Żeby był moment, żeby wszedł do wuceta.
The enemy has control. We're losing a fuel point.
O, tutaj mamy jakaś pielgrzymka Stuarcików. Oflankowane działo przeciwpancerne na dole. Nie naprawy tutaj jeszcze nie zostały zakończone. Na górze niszczyciel w ogóle też tutaj. Ach, prawie zabrakło centymetra.
Stuart tank available on Lend-Lease. Territory lost.
I Pantera oflankowana przez każdego Stuarcika. O, walnął w tylny pancerz. I chyba jednak Pantera jeszcze przeżyje. Transporter medyczny zniszczony. Załoga też tego działa przeciwpancernego może przeżyć.
Command points available.
I wycofują się ta. Zabili to, co mieli, trafili jednego, no za cenę jednego Stuarta niestety. Na górze mamy Matyldę. I jeszcze właśnie oddziały Panzerjäger, oni są jeszcze chyba groźniejsi niż ten Panzer cztery. Tu mamy chyba zrzucik zaopatrzonka.
Territory lost.
No i Panzer Grenadier nie są w stanie iść do przodu przez ten karabin maszynowy, który został unicestwiony znowu wiązką od dołu rzuconą. No ale znowu na test. O, ukradli karabin maszynowy i wycofują się.
We have two hundred points remaining.
Co tam spadło, chłopaki? Kolejny zrzut, no kiedy ma się dużo amunicji. O Boże.
Light vehicles can be withdrawn from the battlefield on your word.
Ile? Sześć. Ja pierdzielę, sześć czołgów. Stuart i siódmy jest jeszcze w produkcji. Dodatkowo mamy jeszcze sieć radiową. Zwiększa celność, pole widzenia, szybkostrzelność, wszystkie po prostu najlepsze bajery, oznaczenie w ogóle pojazdów wroga. Jadą od góry, wszystko zniszczyć chyba. O jo, nawet czołg Tygrys się pojawił. Yeah, pan kapitan. Hm.
Damnation! The sector's in enemy hands.
No niestety, niech mu tam ziemia lekko będzie. O, i wjeżdżają. Radiolatarnia wykryła im wszystkich. Została tutaj rozłożona. No, te pancery cztery już totalnie powinny się cofać przed taką siłą.
Sector lost. Repeat, sector lost.
O, oberwali trochę, ale... O, właśnie teraz od góry. Rip. <laughs> O nie. I zostali wszyscy tutaj unicestwieni na górze, czyli na środku w sumie dwa niszczyciele czołgów dopadli tutaj Tygrysa. O, bo właśnie oddział.
We have munitions ready to be used, Commander.
Jo, Tygrys zniszczony przez Rangersów z bazukami. Na górze wjeżdżają te wszystkie Stuarty. Kolejna jednostka zniszczona. O, ostrzał tutaj z artylerii nawet został wezwany przez Niemców.
Ale... O, udało się wyjechać. Niszczyciele też przetrwały i ktoś napisze, że gra jest zepsuta. Kto to był? Pomarańczowy. No, stracił w sumie wszystko, nie? On był na górze, co tu? Czołg Tygrys też jedzie na północ, ale... To już raczej jest taka masa krytyczna Stuartów, patrzcie, one ciągle powstają, ciągle są w produkcji.
We're losing a victory point.
Dlatego powiedzcie mi, jak z takim czymś walczyć? No nie da się. Można tylko się modlić, że zniszczymy przeciwnika, zanim on zrobi takie coś. Tutaj wszystkie Stuarty też już automatycznie naprawione, bez żadnych inżynierów. Niszczyciele w razie właśnie jakiejś większej bestii już tylko czekają tutaj też wszędzie automatyczne naprawy. <clears throat> Punkty zwycięstwa w sumie jednak mówią to, że to alianci przegrywają.
Stuart's light tank, tracked and ready.
No ale gdybyśmy nie znali e, tytułu tej gry, to moglibyśmy się martwić o pewne tutaj aspekty, kto wygra, no ale powiem tylko, że dla niewtajemniczonych, że można się domyśleć, co się stanie, <laughs> kiedy mamy aż tyle pojazdów. Ja pierdzielę. Boże, tu też kolejna masa krytyczna się składa. Mamy też jeszcze ulepszone, ulepszanie na dowódcę czołgu. Boże, nie mogę w to trafić. Oznaczenie pojazdu, skanowanie zwiadowcze. On ulepsza piechotę pobliską, więc jakby nie wpłynie na nich. O Boże, jadą, jadą chłopaki i kolejny w produkcji.
Our platoon command post is under enemy fire.
O, co to? Grenade move. Miotacze ognia. Pantera, o o. O, o, Pantera, ty widzisz, co tu się zbliża? Tyn, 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 tyn. Patrzcie, jak bejtują, nie?
Stuart tank available on Lend-Lease.
Ten sobie myśli tutaj Radeon, że a, jakieś oddziały, nie, gówno piechoty, co on robi? Pewnie piany albo coś takiego, niespełna rozumu. A tutaj wjeżdżają teraz z każdej strony. Niszczyciele, Stuarty od góry, Stuarty od boku, o ja. <laughs>
We're losing a munitions point to enemy action.
Dwie pantery nawet. O, uderzenie w gąsienicę, pojazd spowalnia, oni oczywiście mają takie umiejętności. Jeszcze oznaczenie można byłoby użyć na spokojnie.
Tank knocked out. Jolly good.
Wow, to co to jest? Powiedzcie, co to jest?
We have command points ready.
Ile tego?
We've lost a sector to the enemy.
Kolejna pantera. Jak to wygląda? Gość jest w szoku. Ja pierdzielę. No tego nigdy nie widzieliście, prawdopodobnie nigdy już nie zobaczycie. Jedyny w swoim rodzaju. Plaga po prostu, plaga Stuartów. Wszystko niszczą, absolutnie wszystko. Wjazd do bazy. Zniszczone wszystkie działa P P N S. Na górze to już tam nawet nie ma co patrzeć, po prostu jest wjazd do sztabu. Dół cały wolny od Niemiec, cały. Niszczyciele też, jakby coś jeszcze tam się pojawiło cięższego. I koniec, tyle chyba, tak? To będzie właśnie ten, oni się podadzą. Radeon właśnie praktycznie już żadnych jednostek na dole, neutralizacja tych punktów, Rangersi nawet nie muszą wchodzić do akcji.
Na górze wszystkie jednostki pancerne niemieckie się cofają do sztabu. Tymczasem, o jo, mamy osiemdziesiąt ósemkę, działo superaśne. Przeciwlotnicze, przeciwpancerne. Szybko strzela nawet, nie? Jak na takie coś. A tutaj jest niszczenie umocnień.
The enemy has pushed us back from our sector.
I po prostu budynków, nie? <laughs> O Boże. <laughs> Jo, prawdziwa destrukcja. Na górze chyba jakiś rzut bomb czy szturmowy przelot.
Our victory point is being overrun.
Bunkier o, ostrzał z morza brytyjski. Sztab się rozpada. Cegły. <laughs> I kolejne są w produkcji, nie? No to jest oczywiście za sprawą tego, że no koszt Stuarta jest bardzo, bardzo niewielki, nie?
Victory point belongs to the enemy.
On chyba trzydzieści pięć tylko paliwa kosztuje. Oj, zaś gra, gra zaczyna logować, co jest? Patrzcie, co się dzieje. Koch nie był przewidziany na taką ilość tutaj, o! Jednostek pancernych Stuartów.
We have munitions ready to be used, Commander.
<laughs> Boże święty, jakie młotkowanie. I jeszcze tygrys.
Stuart's light tank, tracked and ready.
Pociski się tylko odbijają tego przedniego pancerza. <laughs>
Radio's dead. Stuart crew killed.
Radio's dead, tak, sieć radiowa.
Congratulations, Commander. Tiger destroyed.
Gratulacje, dowódco. Tygrys zniszczony. Rangersi jeszcze się pojawili. Ja pierdzielę. No właśnie, jak często to działa, jak się made moves i lago <laughs> właśnie. Pecety zaczęły lagować aż. Koniec. Niemcy składają broń. Ja pierdzielę. Ale gierka szalona. O, jeszcze ten dostał. Tyle, moi drodzy, dziękujemy tutaj za uwagę, drodzy widzowie. Dziękujemy kapitanowi S-Price za podesłanie tak wyjątkowej powtórki i pamiętajcie o jakiejś łapce w górę, jeśli wam też się podobało tutaj nawałnica Stuartów. A na razie dzięki i do następnego. Ciach!